W te święta życzymy Wam wypoczynku.
Żebyście kwitli jak te kwiaty.
Żebyście byli pracowici jak pszczoły.
Żebyście nie byli jak lamy.
Żeby wszystko u Was grało.
Żeby wasze życie było
Słodkie!
Słodkie!
Żeby wasz wór prezentów nie był pusty.
Żebyście pamiętali o modlitwie.
Żebyście gasili wasze spory, a nie menory. W te święta Bożego Narodzenia życzymy wam, żeby stół był dla was miejscem spotkania, wspaniałych rozmów, miłych wspomnień, a nie
Kłótni, waśni, sporów, konfliktów, w czasie których ktoś będzie krzyczał potwarz!
Potwarz! Potwarz!
A tak serio, z całego serca życzymy Wam błogosławionych świąt.
Bożego Narodzenia!